Wiosenny dzień. Wszędzie zielono. Budzi się życie wokół i w nas. Wszystko ożywa i wszystko cieszy. Ptasie koncerty. Podniebne solo. Przenikliwe głosy. Wołanie, przywoływanie, odpowiedzi z oddali o tej samej melodii i w tym samym rytmie. Mistrzowie wokalu nawołują do wspólnych godów. Z niezwykłym zaangażowaniem wyśpiewują chęć i radość życia. Magnetyzują, rzucają na nas czary. Dlaczego czekasz na raj? Raj jest tu, na ziemi, wokół ciebie i w tobie. Jest w twoim spokoju, jest w twoim ciepłym spojrzeniu, jest w twoim dobrym oddechu, w twojej życzliwości, jest w twojej pomocnej dłoni. Jest w trzepocących skrzydłach motyla, jest w śpiewie skowronka, w koncercie słowika, w gruchaniu sinogarlicy i w zaciekawionej biedronce. Jest w pięknej, soczystej zieleni, jest w słonecznych płatkach kaczeńca, jest w pachnącej konwalii i spłoszonym fiołku. Sposób widzenia świata wypełniony miłością czyni go rajem. O czarodzieju. Ma taką czarodziejską różdżkę o magicznej sile, rozpiękniającą świat, choć niewidoczną dla wielu. Wystarczy, że pojawia się, nawet tylko w wyobraźni, a świat nabiera kolorów, rozjaśnia się, pięknieje, staje się lepszy, baśniowy, jak z dobrych bajek z happy endem.
Zbudowałem słoneczną kładkę, aby razem z tobą przejść na drugą stronę nieba, pokonać szarocień chmur i poznać drugą stronę. Wszystkie swoje smutki, wszystkie troski pozostaw nocy. Niech je wchłoną chmury brzemienne codziennością. O świcie powitamy nowy dzień. Nadzieja otworzy ramiona. Dziękuję. Na wyciągnięcie ręki dotykałem jej ciała w wyobraźni. W srebrzystej poświacie była księżycem. Widziałem jej włosy okrywające nagie piersi. Leżała na złocistym piasku plaży. Była słońcem. Jej oczy miały kolor morza. Czułem, że płonę. W lustrze nieba odbity kształt pożądania, rzeźbiony linią bioder, niczym pędzlem Rubensa zamykał doskonałość. Piękno było w jej duszy, sercu i głosie, a jej głos sięgnął geniuszu. Tylko słońce i księżyc pieściły bezdotykiem jej ciało. Czas mi ją zabrał. Szkoda, że stałem zbyt daleko.
Poeta. Inspiracją był obraz Piotra Bruegla Upadek Ikara. Poeci interesowali się Ikarem, Dedalem. Mnie zainspirowała postać Oracza. Oracz i poeta. Oracz z obrazu Bruegla piórem radła kładzie wersy. On, człowiek z ziemi, Adam z krwi i kości, czujny, skupiony w sobie, tworzy własny wiersz, swoją poezję.
Nagie pole polem znaczenia, święte zaorywanie początkiem zasiewu. Versus, versus, bruzda za bruzdą, nadzieja za nadzieją. Oracz i poeta z dziełem, którego jeszcze nie ma. Śladem oraczy stopa za stopą. Budzą się wersy uśpione, rodzi się wiersz. Pora kwitnienia. Kolejny wiersz to stylizacja utworu Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego Rozmowa liryczna, a więc rozmowy lirycznej ciąg dalszy. A ty jak mnie kochasz? Powiem. Więc kocham cię zwyczajnie. Wychodzisz, życzę szczęśliwej drogi. Wracasz, jesteś mój ty drogi. Rankiem jesz twarożek, a na obiad kluski z serem, bo najbardziej lubisz. Czasami cię złoszczę, ale tylko wtedy, gdy ze mną się czubisz. Dla ciebie litery zamieniam w gazecie, żebyś się nie denerwował. Co się wyrabia w tym dzisiejszym świecie. Chrapiesz. Wiem, że jesteś w ciemnej nocy. Śnisz, tkam sny nitką dobrej nocy. Z tobą modlitwą ręce składam, w katedry strzeliste wieże. Szepczesz, kocham, to w te słowa wierzę. Dla ciebie otwieram się pieszczotą, zamykam sekretem. Kocham ciebie tak zwyczajnie. Namaluj mnie. Namaluj mnie w błękitach. Zamknij oczy, tak powstają najpiękniejsze obrazy. Pędzlem delikatnie muśnij uśmiech, rozpuść włosy i przytul do ulubionej brzozy.
Na stopie drżącą kropelkę zimnej rosy jeszcze namaluj. Brzozowe soki zakrążą we mnie i westchnienie młodości spełnię. Nie rób mi zdjęcia, już nie lubię. Namaluj mnie taką, jaką byłam na ślubie.
Zamek. Świat wykopalisk fascynuje. Tkwią w nim zagadki i pytania, które rozwikłać nie jest łatwo. Ten świat jednakże nas nakłania do myśli o tym, co już przeszło, o ludziach epok już minionych, jak oni żyli, co robili, czy znali cztery świata strony, czy bardzo kradli i łupili, jak się kochali, w co wierzyli, czy byli raczej burowaci, czy potrafili być też mili. Istotne także jest pytanie, na które może ktoś odpowie, czy ciała mieli w zaniedbaniu, czy też lubili dbać o zdrowie. I jakie mieli obyczaje, jakie urzędy i obrzędy, czy mogli być modoodporni, czy też lubili bywać trendy. Czy walet damę adorował, czy damski bokser tłukł tę damę? Takie pytania mi się cisną, gdy patrzę na prastary zamek. Różne są rzeki na tym świecie. Jest rzeka kłamstwa, wierna rzeka, są rzeki święte, proste, kręte, lecz żadna rzeka nie poczeka i nie zatrzyma się w swym biegu, by siąść na chwilę i odpocząć, co widać, gdy się jest na brzegu odnóża swe na przykład mocząc. Jeśli widzimy jakiś paproch płynący po powierzchni wody, on wkrótce zniknie z naszych oczu, rwąc pełnym gazem jak koń młody, a rzeka niesie go troskliwie do swego ujścia, w którym ginie. Ale u źródeł się odradza i tak wciąż płynie, płynie, płynie. I tym się od nas różni rzeka, że umierając nie umiera. Jej żywot, tak jak sinusoida, wciąż rozpoczyna się od zera. Teraz może coś spoza almanachu, może coś bardziej aktualnego. Warszawska wiosna. Warszawska wiosna spadła meteorem, czy lądowała jak na spadochronie, tak czy owak, dłużej jest znowu widno wieczorem i znowu na balkonach kwitną pelargonie.
I znowu się czuje, jak z każdym wprost wdechem rośnie w płucach zawartość dobra i radości. I znowu się słyszy wraz z dziewczęcym śmiechem, jak co roku, zapowiedź sezonu miłości. Nawet warszawski tramwaj na zmienionej trasie, bo trasy się zmieniają jak w kalejdoskopie, dzwoni wiosennym dzwonkiem. To usłyszeć da się. Także piwosz wiosennie w barze piwo żłopie. W Łazienkach, w Saskim, w Parku Żeromskiego zaludniają się ławki różnokolorowo. Siadają matki z dziećmi, kolega z kolegą, emerytka z rencistką, sąsiad z sąsiadową. Czasem siądzie dziewczyna, wyciągnie komórkę i sterta es em esów już pod niebo leci. Obok jakaś mamusia napomina córkę, by nie brała do buzi znalezionych śmieci. Psy jakby dla zabawy gryzą się nawzajem i szczekają wiosennie w pogodnej tonacji. Wszystko, co tutaj żyje, pachnie pięknym majem, niezależnie od różnych w świecie perturbacji. Taka właśnie od wieków jest wiosna w Warszawie. Choć co rok przeżywamy ją jakby na nowo. Temu, że dzień jest dłuższy, dziwimy się prawie jak temu, że peonie kwitną na różowo. Dobrze, dziwmy się temu, co jest oczywiste i cieszmy się z wiosennych odkryć Ameryki, że na drzewie pojawił się dziś pierwszy listek lub że wiosną pogoda psuje wiośnie szyki. Że wszystko jest wiosenne. Nawet na Torwarze zamiast lodowych sopli zakwitają róże. I wcale nie czujemy się ten rok starzej, a tylko powiadamy, że żyjemy dłużej. No i jeszcze może na zakończenie jeden wiersz spoza almanachu, to będzie Bal, pastisz Juliana Tuwima z podtytułem Satyra włoska. Pronto, pronto, si, signore, do re mi fa, la si do re. Bo te Włoszki to są skore, ja się, panie, do nich biorę. Cyprys, niebo, gaj, cytryna, signorina Gwendalina, serenada, czekolada, korku z butli kanonada, trimbambini maestrina na estradzie się wygina, rzężąc altem, ach, Sofia. Komuś głośno się odbija, komuś sztuciec w gardle stanął, ktoś tam woła Italiano, Italiano, Italia. Pierwsza mija, druga mija, makaronu wąż się zwija, trąbi wielkie dawki wina signorina Gwendolina. Kolorowe światło miga, w kącie jakaś para dryga w takt hałasu, który czyni maestrina dwum bambini. Bosko, włosko, boccaciosko, słychać jęki, słychać łoskot. W akwawicie wszystko tonie, kogoś mdli już na balkonie, ktoś handluje narkotykiem, ktoś uderzył kogoś bykiem, zaś w ciemności błyszczą noże, Boże, łoże, Boże, włoże, zaś perkusja rytm wybija marchia dell'artilleria. Italiano, Italia, trzecia mija, czwarta mija, wszyscy się zerwali tam, bo słychać Italiano mambo. Mia cara signorina, jesteś prima, balerina, balerina, baleroni, kto mnie szczypie, kto mnie goni, piersi spięte mam agrafką, panie, idź pan stąd z tą czkawką. Monsignore Tabeticci w towarzystwie Donny Ricci puszkę skumbrii sprawnie rąbie, dłoń za dekolt pcha seks bombie, książę Lucchi i Piombino szepcąc czule, ach, bambino. Tylko grzecznie, mości książę, bo ja nie chcę zajść tu w ciążę. Maestrinie duże brawa. Jak zabawa, to zabawa. Zaś na dworze obok sali kontopore zbój się czai. Pyta grzecznie, proszę pana, po co panu ta delbana? Piąta mija, szósta mija, część publiki żagle zwija, zaś część druga śpi na stołach lub pod nimi. Ktoś zaś woła, Italiano, Italia! I tak piękny bal przemija. Skończyła się pantomima. Nigdzie takich balów nie ma, oprócz naszej Italii. Polak na to powie. I.
Może taki troszeczkę slowfoxik, może się uda. Puls. Lubię widzieć z bliska, jak się życie rodzi, jak z maleńkich drobinek rosną kwiaty, drzewa. Widzieć krople rosy, gdy słońce świat budzi, jak zielona jaszczurka w słońcu się wygrzewa. Patrzeć, jak ziemia czarna, nieruchoma pochłania łapczywie wiosenne promienie, jak unosi na wietrze zielone ramiona i okrywa swą nagość kwiatami i cieniem.
Kiedy ogród faluje wiatrem poruszony i podnosi z nad kwiatów małych pszczół tysiące, gdy plejadą kolorów zielone zagony w raj odmienią kwitnący życiodajne słońce. Moja dusza, ptak wolny, do nieba ucieka, gdy widzi te czary, ginie gdzieś w otchłani, nawet wielki głaz polny pięknem mnie urzeka, kiedy czuję puls ziemi bosymi stopami.
Tajemnica bliskości duchowej. Są ludzie, między którymi rozbrzmiewa niema muzyka, kojąca serca, napełniająca radością i mocą. Nie muszą być razem. Wystarcza, że są. Wystarcza rozmowa, dobre słowo, a nawet sama myśl i świat się rozświetla, ociepla, nabiera pięknych barw. Dziękuję Państwu serdecznie, że razem mogliśmy celebrować tę piękną porę roku w wiosennych impresjach. Wystąpili Irena Szymańska, Jan Rychner, specjalny Janusz Leśniewski, Andrzej Rodys. Oprawę muzyczną przygotował profesor Aleksander i ja, Stanisława Ossowska. Dziękuję serdecznie.